Natura Welness and Spa to miejsce, w którym poczujesz dotyk relaksu, wspaniałe nadmorskie otoczenie, stonowane wnętrza oraz kojąca atmosfera sprawiają, że poczujesz siłę morskiej natury. Ukoisz zmysły, osiągniesz harmonijny spokój, a przede wszystkim uzyskasz doskonałe efekty zabiegów i masaży. Wierzymy w leczniczą dla ciała i ducha moc dotyku. W Natura Welness and Spa skorzystasz z orientalnych zabiegów, dalekowschodnich rytuałów pielęgnacyjnych i wyciszających. Oto Shirodhara, masaż strumieniem ciepłego oleju sezamowego, jeden z najważniejszych zabiegów ajurwedyjskich, nazywany zabiegiem młodości i długowieczności. Głęboko relaksuje oraz posiada zbawienny wpływ na system nerwowy i hormonalny. Poznaj także marokański rytuał hammam, wieloetapowy rytuał oczyszczania ciała, który uwalnia od napięć, eliminuje toksyny i głęboko relaksuje. Z pewnością docenisz wyjątkowe właściwości oleju arganowego, glinki bogatej w minerały oraz mydła z czarnych oliwek. Podczas tego zabiegu do dyspozycji gości oddajemy także prywatną strefę spa z jacuzzi, łaźnią parową i prysznicami. Oto prawdziwa uczta dla wszystkich zmysłów. Zapraszamy do Natura Welness and Spa. Podaruj sobie wyjątkowy czas w hotelu Havet.